Szalom, szczęść Boże, dzieci Boże, witajcie serdecznie. Już mamy prawie właściwie połowę marca, co za tym idzie, coraz bliżej czasu świąt, czasu Wielkiej Nocy, no ale też jeszcze dużo pracy przed nami, jeśli chodzi oczywiście o pracę nad sobą z okazji, czy dobrą ku temu przyczyną jest Wielki Post. Wiecie, bardzo dużo i bardzo wiele mówi się o dobroci, o tym, czym jest dobro. Więcej filozofowie tego świata rozpatrują, kto jest człowiekiem dobrym, a kto nie jest dobrym i tak dalej, i tak dalej. Dzisiaj też chciałbym się ja was zapytać, może inaczej, dotknąć pewnej innej kwestii, mianowicie chcę wam powiedzieć, że nie wystarczy znać dobro. Czym ono jest? Trzeba je jeszcze praktykować. Czyli jeżeli ty wiesz doskonale, czym jest dobro, jakie są przykazania, jak żyć, a żyjesz dokładnie odwrotnie, jesteś człowiekiem złym, zawistnym, mędzącym bez przerwy, takim kombinującym, jak to komuś dowalić, no to niestety, ale nie masz nic wspólnego z dobrem. Mówisz o nim. I wiecie, bardzo często grozi coś takiego też ludziom tym, którzy nauczają z ambony, ludziom Kościoła. Bardzo wiele mówią o dobru, o tym, w jaki sposób być dobrym człowiekiem, a generalnie tego dobra jest mało. Gdzie właśnie? W domach zakonnych, na plebaniach, w kuriach, w parafiach. Dobrej ludzkiej twarzy dla drugiego czasem bywa mało. Ale też z drugiej strony pozytywnie trzeba spojrzeć. Jest też takich dużo ludzi, wiele osób, których ja znam, którzy głoszą Ewangelię i naprawdę są dobrymi ludźmi. I to dobro kipi aż i z ambony, i z plebanii, ze wszystkich środowisk, z tego wszystkiego, z te, jakby z tych okolic, gdzie się znajdują. Dlatego też dzisiaj za to warto zapytać samego siebie, ile ja y, noszę dobra w sobie i, y, i w jaki sposób je pokazuję. Czy je tylko znam, czy nim żyję? Czyli prosto mówiąc, czy znam to, że, że, że powinno się być dobrym, powinno się być poczciwym, powinno się być serdecznym, a nie mam nic z tym wspólnego, czy po prostu rzeczywiście żyję dobrem, o którym mówię. Wiecie, to jest takie fajne powiedzenie Ambrożego, który mówił: Ja to bardzo do siebie mocno przyjmuję. Karmię was tym, czym sam żyję. Ja staram się być dobrym człowiekiem. Oczywiście różnie to wychodzi. Czasem mówię, że staram się póki co być dobrym łotrem, bo gdzieś tam człowiek ma swoje mm, gorsze i lepsze dni, ale dobroć zawsze będzie do ciebie wracała. Ja to mówię o karmie, teraz jest modne takie powiedzenie, karma wraca. Dobroć niech wraca do was. Ta dobroć taka życzliwa, serdeczna, otwarta, taka prosta, ludzka, zwykła, bez wielkich słów. Po prostu bądźcie dobrymi ludźmi. I to dodam, jeśli potraficie. No, trzymajcie się. No to cześć.